T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Pani poseł, debiutuje pani w Sejmie z partii Szymona Hołowni, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. A proszę powiedzieć, w jakich komisjach będzie się pani czuła najlepiej i do jakich komisji została pani powołana?
W tej chwili zostałam powołana w skład dwóch komisji. Pierwsza to jest Komisja Środowiska, a druga to jest Komisja Rolnictwa i Rozwoju Wsi. A czy się będę w nich dobrze czuła, czas pokaże, bo jestem, tak jak pani wspomniała, debiutantką i do końca nie wiem, na czym ta konkretna praca będzie, będzie polegała, ale mam nadzieję, że, że jak najbardziej poradzę sobie, poczuję tematy, obu te, w tych komisjach będę mogła zrobić coś pożytecznego.
Już pani zaczęła działać, to znaczy mam na myśli inter-, interwencje poselskie w związku z problemami, jakie mamy na granicy, z korkami, które ustawiają się już w tym momencie do Przeworska. Proszę powiedzieć, czego dotyczyła interwencja poselska, którą pani wraz z panem posłem Romowiczem złożyła w Rzeszowie?
Tak, byliśmy razem z, z Bartoszem Romowiczem, posłem z okręgu dwudziestego drugiego. Byliśmy na granicy, spotkaliśmy się w Korczowej z demonstrującymi kierowcami. I te korki się tworzą dlatego, że kierowcy po prostu blokują granice i jakby z mojej strony jest pełne zrozumienie problemu, ponieważ walczą jakby o swoje prawa. Zostali zostawieni sami sobie. Rząd w tej chwili twierdzi, że to nie jest ich wina, że to jest wina umowy między Ukrainą a Unią Europejską i oni rozkładają ręce, że to nie jest ich problem. A tu jest taki problem, że wystarczyłoby pewnie troszkę skrupulatniej podchodzić do tych przepisów, które są nieprzestrzegane. Na przykład samochody wjeżdżają ukraińskie, które nie mają prawa poruszania się po Polsce ze względu na bardzo zły stan techniczny tych samochodów. Ale w ogóle są w tej chwili te zgody, tak, na, na wjazd do Polski, te zezwolenia są, nie, nie, nie ma takiej potrzeby, tak? Strona ukraińska może dowolnie wjeżdżać do Polski i tu jest problem, bo przewoźnicy ukraińscy mają znacznie niższe ceny.
Jeszcze jest jeden problem taki z tematów lokalnych, mianowicie kolejną interwencją, którą pani się zajęła, była w Mielcu. Proszę powiedzieć, czego ona dotyczyła i dlaczego to jest tak dla pani ważna sprawa?
Właśnie wczoraj również byłam w firmie Euroeco w Mielcu. To jest firma córka Agencji Rozwoju Przemysłu. Agencja Rozwoju Przemysłu ma oddział w Mielcu i w samym Mielcu na strefie jest cztery takie firmy, które zajmują się obsługą inwestorów na strefie.
I niestety doszły do mnie informacje od mieszkańców i od inwestorów ze strefy, że w tej chwili, tej firmie nie dzieje się do końca dobrze, tak? I złożyłam w dniu wczorajszym interwencję poselską, w której zawarłam prośbę do zarządu Euroeco, a dokładnie do pana prezesa Swuła, e, prośbę o dostarczenie konkretnych dokumentów. To są pełne sprawozdania z działalności finansowej, to są pełne sprawozdania zarządu od roku dwa tysiące dziewiętnastego do, do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Poza tym umowy spółki, które były zmieniane w konkretnych datach, to nie będę teraz przytaczać, ale to były no, konkretne informacje. I będziemy czekać, czternaście dni jest na odpowiedź. Jak się z tym zapoznam, przeanalizujemy to, co jest w tych dokumentach, to na pewno będziemy wiedzieć trochę więcej. A generalnie chodzi o to, że zachodzi podejrzenie, że z tych właśnie, z tej właśnie spółki i z pozostałych jest w sposób nie do końca legalny już finansowana prekampania do, do wyborów samorządowych.
Czy obawia się Pani, że tego typu interwencji może być w przyszłości, nawet w tej najbliższej, znacznie dużo więcej?
Ja myślę, że po to są posłowie i po to mamy nasze uprawnienia, czyli legitymacja poselska i to, że zaufali nam wyborcy, mamy prawo pytać właśnie takie firmy, które są spółkami Skarbu Państwa lub spółkami córkami powiązanymi ze Skarbem Państwa, o to, co się w nich dzieje, tak i w jaki sposób są, jak się gospodaruje naszymi pieniędzmi, bo to są wszystko nasze podatki. I ja zamierzam z tej prerogatywy korzystać, czyli sprawdzać i e, patrzeć na ręce tym, którym powierzamy nasze pieniądze.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.